Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk and I got any bad pay.
Cześć, z tej strony Krzysztof z AutoSearch. Dzisiaj mieliśmy pokazać Wam dwa egzemplarze A45S AMG, ale ten właśnie został zaliczkowany, więc nim już nie będziemy jeździć, także skupimy się na tamtym egzemplarzu. Tak w ogóle możecie ten egzemplarz kojarzyć, on jest dosyć rozpoznawalny. Zapraszamy na szybki test i oczywiście do obejrzenia też naszych samochodów na stronie oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Kiedy byliśmy tutaj ostatni raz, w ostatnim teście pokazywaliśmy Wam Audi RS3 i tak sobie pomyślałem, że w sumie, mimo że to jest też hot hatch, to ciężej o większe przeciwieństwo od tamtego samochodu. W RS3 mieliśmy dosyć analogowe wnętrze, praktycznie brak oświetlenia ambientowego, klasyczne zegary. No a 45S pod tym względem zdecydowanie jest przeciwieństwem. Dużo ambientu, dwa duże ekrany i mnóstwo nowoczesnych rozwiązań wewnątrz wraz ze świetnymi moim zdaniem przyciskami na kierownicy do zmiany trybów jazdy. Dodatkowo, no, nawet po przejechaniu kilku zakrętów A45S a RS3 dostrzegam ogromną różnicę, szczególnie na wychodzeniu z łuków. RS3 delikatnie ma tendencję do wyjeżdżania jednak tym przodem, w A45S praktycznie tego zjawiska nie obserwujemy. Myślę, że Audi RS3 tej poprzedniej generacji, a to A45S jest trochę skierowane do innej grupy odbiorczej. A45S jest troszeczkę bardziej, za sprawą tego, o czym wspomniałem wcześniej, jest trochę bardziej szpanerskie. No i rzeczywiście brakuje, właśnie, to zależy, czego szukamy, ale nie mamy, powiedzmy, tej analogowości RS3, jest trochę mniej jednak takie techniczne, a bardziej po prostu naszpikowane nowymi technologiami. Oczywiście to nie znaczy, że ten samochód się nie prowadzi dobrze, bo prowadzi się znakomicie. I tutaj też przechodzę do tego punktu, o którym wspominałem w poprzednim nagraniu. RS3 już było szybkie. Tam mamy 400 koni, około 4 sekund do setki. No i wspominałem o tym problemie, że to auto tak naprawdę potrafi być szybsze od 911. To co mam powiedzieć, stojąc przy A45S, które ma jeszcze 21 koni więcej, ma czas do setki poniżej 4 sekund. No i moim zdaniem jednak na zakrętach jest bardziej skuteczne niż RS3. W tym aucie naprawdę wiele stricte sportowych aut może czuć się zagrożona.
Nasz egzemplarz A45S pochodzi z 2020 roku i ma około 90 tysięcy przebiegu. Auto jest z polskiego salonu od pierwszego właściciela, w pełni oryginalny lakier oraz jest sprzedawane na podstawie faktury VAT, a zauważyliśmy, że to jest w przypadku tych konkretnych samochodów dosyć istotne. Auto jest też bardzo bogato wyposażone, ale o tym opowiem już w środku. Nasza 45S ma bardzo bogate wyposażenie dodatkowe i mówiąc bardzo, bardzo mam na myśli bardzo, bo mamy nagłośnienie Burmester, mamy pakiet pamięci foteli oczywiście elektrycznie sterowany, mamy elektrycznie sterowany dach panoramiczny, który jest bardzo fajną opcją w A45S, mamy oczywiście podgrzewanie foteli, mamy też pokrętła do zmiany trybów jazdy, no i mamy coś, czego w sumie nigdy chyba nie widziałem w innych egzemplarzach, bo mamy kamery 360 stopni, no to jest raczej dosyć mocna rzadkość. Mamy pakiet aerodynamiczny, to też nie jest w standardzie, niektórzy o tym nie wiedzą. Mamy też wszystkich asystentów, martwe pole i tak dalej. Pełną oczywiście listę wyposażenia znajdziecie na naszej stronie, ale bez wątpienia no, egzemplarz jest fajnie skonfigurowany. Mamy też Burmestera, nie wiem, czy o tym wspomniałem, więc na wszelki wypadek dodaję. Tak sobie myślę, wy też możecie na ten temat pomyśleć. 200 tysięcy złotych brutto, niecałe. Tyle kosztuje nasz egzemplarz. Dostajemy świeży samochód z nowoczesną technologią, z dwoma dużymi ekranami. To też w sumie nie było w standardzie, można było jakby ta tafla, którą tutaj mamy dwa duże ekrany dużej, dużej rozdzielczości, ale one nie były w standardzie, to też jest ciekawostka. Ale wracając do tematu, mamy ponad 400 koni, nowoczesny samochód, bardzo świeżo wyglądający, o niesamowitych osiągach. Przyspieszenie poniżej 4 sekund to jest naprawdę już rejon super samochodów. No i to wszystko jest właśnie poniżej 200 tysięcy. Nie ma za dużo takich samochodów, które potrafią naprawdę tyle co A45S, są świeże i kosztują poniżej 200 tysięcy złotych brutto. Jeżeli uważacie, że są jakieś auta, które mogą z tym konkurować, oczywiście okej, no mamy na przykład M2 Competition, ale ono nie ma napędu na 4 koła, czy wiadomo, no najbliższą konkurencję, czyli Audi RS3, Ale tak, to A45S nie ma zbyt dużo konkurencji w tym budżecie, także można zrobić małego figla, jak się pojedzie na jakiś wyjazd właśnie na kilka, kilkanaście super samochodów. Wszyscy mają auta po 500, 600, 800 tysięcy, po milion i przyjeżdżasz autem za 190 tysięcy złotych brutto i generalnie w sumie nie masz żadnych problemów, żeby za innymi nadążyć. To jest fajne i uważam, że A45S tak samo dobrze posłuży w formie po prostu weekendowej zabawki czy na wyjazdy, ale też w formie samochodu na co dzień, szczególnie z tak bogatym wyposażeniem dodatkowym, w jaki jest wyposażony nasz egzemplarz. Jeżeli macie pomysły konkurencyjnych aut, które też są równie świeże jak A45S, dajcie nam znać w komentarzu. A45S i wszystkich udogodnieniach, które mamy na pokładzie, czy o tej technologii, czy o tym telefonie, który do mnie dzwoni przez zestaw głośno mówiący, który działa wręcz perfekcyjnie, możemy opowiadać bardzo, bardzo długo i to jest bardzo fajna, bardzo fajna konstrukcja, która rzeczywiście ma mnóstwo tych bajerów i tak dalej i tym można się cieszyć, ale myślę, że czasami w A45S jednak zostawiamy to na bok, bo przede wszystkim to auto zostało stworzone do szybkiej jazdy i do cieszenia się z zakrętów. I tej frajdy jest w tym samochodzie mnóstwo i człowiek zapomina, w sensie ten ambient, te dwa duże ekrany, te wszystkie przyciski tutaj na kierownicy i tak dalej, to jest wszystko super. Ale to by nie było super, gdyby sam samochód nie był tak dopracowaną konstrukcją, którą się tak przyjemnie wchodzi we wszystkie zakręty, czy dłuższe, czy krótsze. On potrafi pojechać bokiem bez żadnego problemu. Rzeczywiście ma zupełnie też inną charakterystykę niż na przykład Audi RS3, no to oczywiście ze względu na napęd. Także potraktujmy te wszystkie dodatki po prostu jako fajne, mówiąc kolokwialnie, bajery, które uprzyjemnią nam jazdę, ale najważniejsze jest to, jak dobrze A45S wykonuje to, do czego zostało stworzone. Bo w tym budżecie niewiele jest aut, które dadzą tyle przyjemności z jazdy i będą tak, tak szybkie jak A45S. Dzięki za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej. Tam możecie więcej poczytać o naszym egzemplarzu, zobaczyć wszystkie zdjęcia. No i oczywiście zobaczyć pozostałe hot hatche, które posiadamy w ofercie. Dzięki i na razie.